Witajcie kochani. Dzisiaj będą placki ziemniaczane z gulaszem. Zostało nam troszkę, to zrobimy sobie do niego placuszki. No ale mąż twierdzi, że najlepsze placki ziemniaczane są, jeżeli się zetrze ręcznie ziemniaczki na tej drobnej tareczce.
Na tej oto tarce. Zaraz będę ucierał.
No to proszę kochanie, ścieraj. A ja, a ja podgrzeję gulasz w tym czasie, a ty ścieraj ziemniaczki.
Najbardziej mi smakują właśnie. Zabieram się, kochanie.
No i kochani, ziemniaczki starte przez męża. Ja nigdy nie odlewam tej mąki, znaczy nie przecedzam ziemniaków, nie odsączam z nadmiaru płynu, bo nie ma go aż tak dużo, chyba że są młode ziemniaki bardzo wodniste. Ja tak zostawiam i do tego dodaję zawsze taką łyżkę śmietany kwaśnej, żeby nie ciemniały. Zamiast cebuli, bo cebuli my do placków nie dajemy. Jedno jajko, sól, pieprz do smaku. Pieprzu to tak troszkę.
Więcej. Kochanie, się, się ręka trzęsie od tego tarcia, no.
Więcej? O, boli teraz, tak? A i troszkę tak posolę.
Ale się opłaca. O, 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 o.
No po tobie najbardziej smakują.
O, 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 patrzę, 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 jak palec mi się trzęsie.
Przypalę. Jeszcze tam troszkę pieprzu.
Się opłaca, bo lepiej smakują.
Wymieszam i dopiero uznam, ile dać mąki. No, jakie żółtka żółte.
Dobre jajeczka mamy właśnie w jednym sklepie tylko sprzedają.
Tak. No i teraz mąki. Chwilkę jeszcze wyrabiam. Mam tutaj tak, dosłownie z łyżkę dwie damy mąki.
Wyglądają dobrze.
I za chwilkę będziemy smażyć. Może jeszcze odrobinę dam, ale nie za dużo. No dobrze wygląda. Patelnia nagrzana, wlewamy oliwkę, na oliwce smażymy. A tak nie za dużo. Troszkę tak wiesz, mieszam po tej patelni. O, widzę, że nagrzana dobrze. I dodajemy tej masy ziemniaczanej. Nie za dużo, prawda? Rozkładamy na całą powierzchnię i smażymy placuszka.
Bo my lubimy placuszki duże.
Do gulasz. Tak, tak, gulasz będzie z takim placuszkiem, a gulasz tam już się podgrzewa.
Już się grzeje.
Już jest gotowy. Teraz czekamy na placuszka. Tak, rozłożę tak dosyć cienko i smażymy z obu stron na rumiano. Kochani, placuszek usmażony, piękny, rumiany. A teraz na placuszek nakładamy nasz gulasz. Gulasz wołowy.
Nakładam na połowę, bo to będzie taki zwijany i polewany jeszcze potem właśnie mięskiem. Składam i na górę jeszcze mięsko i sosik. To kochanie dla ciebie, bo ja zaraz swój będę smażyła. Wystarczy ci?
Za dużo, kochanie.
No nie, no musisz zjeść, już nie będziemy zostawiać. A do tego, do tego śmietanki, kwaśnej śmietanki troszkę.
No nie, no nie, ale za dużo.
Tak bardzo lubimy właśnie ze śmietanką, z keczupem i z zieloną pietruszką. Ups, prysnął mi keczup. Wystarczy, prawda? Ty za dużo nie lubisz. I zielona pietruszka. Pietruszki to dużo. I smacznego, kochanie.
Pietruszka dużo.
Smacznego.
Kochani, próbujemy?
Ja spróbuję z tobą. A za chwilę będę smażyła.
Tylko spróbujemy, bo musimy drugiego robić. Pokażemy wam tylko, jak to fajnie
Och, najlepszy chyba w placku taki gulasz.
wygląda.
Gulasz z plackiem najlepszy.
Mm, super, pierwsza klasa.
Jeszcze gorący będzie.
Mm, ja próbuję.
Gorący? Gorący?
Mhm.
Och, to ja poczekam.
Mhm. Bardzo dobra.
Mm, pycha.
Bardzo smaczne.
Mm, mm.
My sobie pojemy, kochani, tam wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się
Mm, pycha. Okej, kochanie, ty sobie jedz, a ja smażę mojego. Na razie, kochani, smacznego. Pyszny.
i do następnego.
Pycha, pycha.